Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie bolid Red Bull Racing RB19 z kolekcji De Agostini. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera trzeci numer kolekcji, a potem złożymy sobie przednie lewe koło. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. Dziękuję wszystkim wspierającym, którzy mogli obejrzeć ten film wcześniej. A teraz zaczynamy. No, w dzisiejszej paczuszce dostajemy sobie tyk plakaty super ekscytujące, więc możemy sobie je od razu rozpakować. No i tak, tu mamy przód bolida, tu mamy po prostu napis i proszę bardzo, w środku mamy plakaty. Tutaj Max Verstappen, ciężko powiedzieć na jakim Austria teoretycznie. Nie, po prostu Red Bull jest austriackim zespołem. Tak, tutaj mamy też Maxa pędzącego po jakimś... Możliwe, że to jest Bahrajn. Patrząc na to, że to jest nocny wyścig i taki pustynne klimaty, to prawdopodobnie jest Bahrajn. A tutaj już nie jestem w stanie stwierdzić. No bardzo ładne zdjęcia, grafiki. Jak ktoś lubi plakaty, to może się odezwać do mnie i może komuś wyślę te plakaty. Nie ma problemu. Numer trzeci zawiera felga koła przedniego lewego. Metalowa. Przednia lewa opona typu slick. Dokładnie opona C3. To jest stopień miękkości w Formule 1. Gumowa. Osłona felgi przedniego lewego koła. Plastikowa. Pierścień wewnętrzny. Plastikowy. Zewnętrzny pierścień obręczy. Chyba powinno być odwrotnie. Chyba to jest pierścień wewnętrzny, a to jest zewnętrzny. No nie wiem. Plastikowy. I jeden zestaw śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie naszego slika, bierzemy sobie felgę. I teraz pytanie, są dokładnie takie same. Wciskamy felgę w oponę. Zobaczymy, czy wystarczy tak na sucho ją wcisnąć, czy jednak trzeba ją jakoś tam rozgrzać. Ale jak na razie czuję, że jest całkiem spoko. O, tu już weszło. Raz jeszcze od tej strony to zawsze jest najtrudniejsze.
Więc powinienem w ogóle zacząć odwrotnie, czyli wciskać albo nagrzewać oponę wcześniej, też wtedy <laughs> problemu nie będzie. Dobra, tu weszło i tu też wszystko ładnie weszło. Tak jest, teraz to na razie odkładamy. Bierzemy sobie ten kołpak, powiedzmy. Tak, i to jest od wewnętrznej strony. Ok, czyli faktycznie to jest wewnętrzny. I teraz dopasowujemy się tymi dwoma sworzniami, elementami montażowymi. W ten sposób. Bierzemy sobie dwie śrubki typu A i wkręcamy. Aż dziwne, bo też te same śrubki, a tym razem wkręcamy się w plastik. A wcześniej wkręcaliśmy się... Nie, też w plastik. Ok, czyli wszystko w porządku. Fajnie, bo jak do tej pory te śrubki wkręca się dosyć z bardzo przyjemnym oporem, a na końcu jest taki wyraźny opór, jak ściana. O. I cyk, nie trzeba nigdzie nic jakoś przesadzać. Dobra, i teraz musimy przymocować tą osłonę do felgi. Czy to ma znaczenie? W jaki sposób? Poza tym, że te elementy muszą wchodzić tutaj w te większe szczeliny, czyli w tą, w tą i w tą. O. I po prostu już postrzelałaś z każdej strony możliwej. Ok. I na koniec ten pierścień zewnętrzny jednak. Mamy dwa otworki, tutaj są dwa sworznie, więc wciskamy. Wchodzi czy nie wchodzi? Czy one się różnią od siebie? Jeden jest większy, drugi mniejszy? Chyba nie. No mocno trzeba dociskać, żeby to tam wlazło. Jednocześnie, żeby tej osłony nie złamać. No już nie ma szans, żeby stąd, z tej pozycji się wycofać. Ok, no i to by było na tyle. Tak właśnie się prezentuje lewe przednie koło. No słuchajcie, takiego numeru oczywiście nie mogło braknąć, bo zawsze w tych kolekcjach mamy pokazane tą jedną z najważniejszych części samochodu, bez których by nie jeździł. I tutaj jest właśnie mowa o kole. Możemy się dowiedzieć, możemy zobaczyć, jeśli ktoś nie ogląda jakoś tak bardzo uważnie Formuły 1, no to jako ciekawostkę może sobie zobaczyć, jak wygląda koła bez tego kołpaka.
I widzimy, że tutaj jest taki dosyć klasyczny wzór, jeśli tak to ja nazwę, bo to dla mnie jest bardzo często spotykany wzór felgi, nawet w zwykłych samochodach. Jednak tutaj mamy ten kołpak, on jest po to, żeby nie zaburzać strugi powietrza, która bolid otacza i mu przeszkadza w niektórych rzeczach, w innych pomaga i tak dalej, i tak dalej. Więc właśnie ten kołpak jest po to, żeby ten przepływ powietrza był jak najbardziej kontrolowany i niezaburzany. Oczywiście mamy tutaj oponę z żółtym paseczkiem, dostaniemy jeszcze z czerwonym paseczkiem, gdzie wbrew temu, co mówią ludzie z De Agostini, że jest na inne warunki pogodowe. Nie, nie jest, bo z czerwonym paseczkiem nadal jest na pogodę suchą, tylko po prostu to jest bardziej miękka mieszanka. I swoją drogą jestem ciekawy, czy zwrócą tutaj na to uwagę i faktycznie ta guma będzie bardziej miękka. Nie sądzę, wątpię, raczej będzie dokładnie taka sama, tylko po prostu z czerwonym paskiem. Ale zobaczymy. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. A jeśli chcecie mieć większy wpływ na rozwój tego kanału, możecie zostać wspierającymi, klikając w odpowiedni przycisk pod tym filmem. Wspierając kanał pomagacie mi robić dla Was więcej filmów oraz m.in. macie wcześniejszy dostęp do filmów, które wrzucam na kanał. W następnym odcinku złożymy sobie przednie lewe zawieszenie, część pierwsza. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!